The box is empty, or should I say, incomplete. Where is the rest of it? We know who you are. We know who you were. You've come far for someone who was merely once a concubine. I will ask you again, assassin. What is this box? Where did it come from, and what is its purpose? Why continue to resist us? Look around you. No one is coming. We wiped out your order. There is no escape from here.
Why would I want to escape? I am exactly where I want to be.
Such arrogance! Ma Yongcheng will make you talk.
Let him try.
No wonder your kind fell so far.
My kind isn't done yet. Time to get out of this cage.
No, witam was wszystkich tutaj, oto właśnie jedna, właśnie to tak myślałem nad nową serią D. O, idziemy sobie D, tutaj się biega. Yy, na nową serią muszę trochę playlisty poprzerabiać na kanale i zrobię taką jedną ciekawą grę. To jest oto Assassin's Creed yy, Chrona, yy, Kroniki Chin. Sam to kupiłem kiedyś, prawda, na jednej z y, aukcji Humble Bundle. Tam za jakąś paczkę gier, która kosztowała mnie dosłownie sześć dolarów.
嗯，是谁？站在那里别动！拜托不要，等等。我等等会把狗放出来咬人。
Kosztowała mnie sześć dolarów, znalazła się właśnie ta oto gra. I ostatnio ją tak z ciekawości ściągnąłem, zobaczyć, co to jest. I powiem wam, że gra jest naprawdę ciekawa.
Opiera się coś w stylu yy, starego Prince of Persia jeszcze na komputery. Już nie pamiętam, na Amigę to chyba było. Można sobie zagrać. Jest dość, dość taka, powiem wam, dość ciekawie to wygląda. Zaraz zobaczycie, o co chodzi.
怎么回事啊？谁在那里？
Skaczemy, prawda, mamy strażników. Tutaj różne takie zadania będziemy mieć. Typowo rozgrywka, prawda, z boku widziana. Różnych takich, yy, prawda, jesteśmy tutaj panią morderczynią. Jak już wiemy. Przekradamy się po różne, znajdź swojego Shang Biao. No to poszukamy naszego Shang Biao. Możemy skakać. Wspinać się. Yy. Trochę mi się tu ręce, prawda, gubią, bo jest naprawdę tych guzików. Automatycznie steruję myszką i tym, a tutaj jest shifty, nie shifty i inne takie. Pad by mi się do tego przydał. Muszę sobie pada skombinować. Takie gry naprawdę dobrze się gra na padzie. Gra na pewno też ma obsługę pada. No to jest jedna z ciekawszych, prawda, opcji. Można się schować przed tym gościem. Cień wykrycie zero zero zero. Jakieś punkty do sposób przeciwnik z poziomu zlecenia zamiast zaangażować się w walkę na walkę działaj dyskretnie, osiągniesz wyższe wyniki. No i właśnie o to chodzi. Nie zabijaj, nie się zauważyć, chcesz zdobywać. Aha. I przechodzimy dalej. Ale tutaj do tego pana chyba musimy... A nie, dobra, czekaj, zrobimy tak. Musimy się zbyt długo odróżnić, mogę cię zauważyć i odwrócić się. No, no ja wiem, wiem, wiem. Oczko jakieś się pojawiło. No gościu. <laughs> Jeżeli ktoś lubi takiego typu gry, to jest typowa chyba zręcznościówka z, z klasycznym, prawda, widokiem, dość ładną grafiką. Ona jest taka bardziej rysowana, można powiedzieć. No, ciężko mi powiedzieć, co to za typ grafiki jest. Średnio się na tym znam. Użyj gwizdania. A jak się gwiżdże? F. A. F.
怎么回事啊？
No to zabijemy go, zobaczymy, jak to ona zabija. O! To było bardzo delikatne, prawda? Bucik w oko. Z tym. Da się przenosić ciała. No dawaj, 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 bo on tu idzie. C, C, C. <laughs> Jak go fajnie wyrzuciła, jak worek. Tutaj się chyba też da gwizdać. F, jak to było? F, G.
怎么回事？
Co to mamy?
Good to have you back, my friend.
A, no i mamy, prawda, narzędzie zbrodni. Oj, oj, oj. To to jest W. Aha. Całkiem wam powiem, to ciekawe. Oż kurde. To chyba też go raczej. O! To było niezłe, czyli dwa sposoby na zabijanie już mamy. Lewy i prawy guzik myszki. Robi kuku tym panom. Wzrok orła pokazuje trasę patrolową strażników na pomarańczowo. Bardziej na różowo, chociaż ja mogę być i daltonista. Dawaj, dawaj, dawaj. Chyba nie zdążymy jeszcze raz. No zobaczymy, jeden idzie tu, drugi idzie tu. Ten się obraca, ten się obraca. C, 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 C. O, udało się. Ci panowie na budowie. Dobra, spieprzamy. Trzy. To to jest trzy. Braliśmy, aha, tutaj trzy, dobra, F. Eee, trezory.
随时保持警戒。
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
我会罩你，你也别忘了罩我。
Oni chyba też mają to znaczy początek, że myślę, potem będzie jakoś...
随 时
Co ja tu mam zrobić? Aha, dojść do tego.
信守承诺，好好保护我的安全。
我会罩你，你也别忘了罩我。
Hm?
滚！
Czekaj, czy się nie...
这里，这里，真让人失望啊，刺客！
Wow! Jaką gwiazdką mi chciał tu przyłożyć? Co to może być? Trzy to są te. Ciekawe, czy ten alarm zniknie.
这边，
No zniknie. Trzy, dwa, jeden.
随时保持警戒。
而你们也要信守承诺。
Jeszcze raz to spróbujemy zrobić. Pad. Pad to jest dobra rzecz do takich gier. Powiem wam. Naprawdę fajne, fajne. Ciekawe, czy damy radę ich tak pojedynczo wykończyć. Właśnie, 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 właśnie. Dało się, a co to jest to? Niby wziąłem, nie wiem, co to jest. O, miecz.
A little distraction could help me here.
这里没人，是谁？嘿，你来帮忙，来帮忙！对付你太轻松了。
O, coś tam. Hmm. To może być ciężkie. Jakby, jak ja mam to zrobić? No oni idą tu i tu. Teraz coś wymyślimy. Jak oni się jeszcze raz nawrócą.
哇！站住！
Kurde, prawie.
注意，这里也 没有同盟啊！
Znaleźli mnie. No nie. Czyli trzeba to zrobić jeszcze inaczej. Tu się górą nie da jakoś? Nie da się.
啊！站住！这里没人。
O! Dobry, dobry patent. Jak się przesuniesz z tego kółeczka tego pomarańczowego, to w tym momencie stajesz się niewidoczny. Dobre, dobre. O, zabierzemy mieczyk.
My revenge can begin now.
Time to test your sword skills. Prepare to defend yourself.
W S Z D. I co jakby zablokować? D C.
Remember to look for signs your opponent is about to strike. Yes, that's it. This time when you block, perform a rollover.
Mm. Coś mi tu nie, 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 nie hadita.
Perfect. This tactic is also good to escape from combat. Attack this enemy. Show me how you strike with your sword.
Konieczny pad jest do tego.
Good. Standard attacks are quick, but they deal little damage. Strike the enemy harder than that. Excellent. Heavy attacks deal more damage. See? The enemy is now weakened. Finish him. Good. Keep going.
来帮忙！注意！
Mm.
注意！
Well done, Shao Jun. Your training is complete for now.
Psy. Aha, już wiem, dobra. Wstecz. No, także gra wygląda tak. Jest to jedna z ciekawszych, znaczy mi się wydaje ciekawszych gier. Na razie będę kończył, o niej to będzie jako ciekawostka. Serii jakiejś raczej nie będę o niej robił. Chyba że naprawdę będzie dobra, ale na pewno sobie w nią pogram. Ponieważ po prostu mi się podoba. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do oglądania następnych filmów o jakichś tam ciekawostkach.